Cześć! Rozumiem, że masz problem z tym, że twoja zmywarka nie pobiera wody. To z pewnością frustrująca sytuacja, ale nie martw się, postaram się pomóc ci krok po kroku. Przede wszystkim zanim przejdziesz do jakichkolwiek działań, upewnij się, że zmywarka jest wyłączona z prądu. To ważne dla twojego bezpieczeństwa. Pierwszą rzeczą, którą powinieneś sprawdzić, jest przyłącze wody. Upewnij się, że zawór, który dostarcza wodę do zmywarki, jest otwarty. Czasami zdarza się, że ktoś przypadkowo go zamknie, co skutkuje tym, że zmywarka nie pobiera wody. Jeśli wszystko jest w porządku, przejdźmy dalej. Zwróć uwagę na wąż, który prowadzi wodę do zmywarki. Sprawdź, czy nie jest zagięty lub zablokowany. Nawet drobne zagięcie może powodować problemy z ciśnieniem wody i skutkować sytuacją, w której zmywarka nie pobiera wody. Kolejną kwestią, którą warto rozważyć, jest filtr. Zmywarki często mają filtry, które mogą się zatykać resztkami jedzenia czy kamieniem. Jeśli filtr jest brudny, zmywarka nie będzie w stanie pobrać wystarczającej ilości wody. Wyjmij filtr i dokładnie go umyj, aby przywrócić prawidłowy przepływ wody. Po wyczyszczeniu filtra sprawdź także, czy nie ma żadnych innych zatorów w komorze, w której znajduje się pompa. Nie zapominaj również o sprawdzeniu, czy zmywarka nie ma żadnych błędów na wyświetlaczu. Jeśli na wyświetlaczu pojawił się kod błędu, może to wskazywać na konkretne problemy, które należy rozwiązać. W takim przypadku warto zajrzeć do instrukcji obsługi, aby dowiedzieć się, co oznacza dany kod. Jeśli po wykonaniu tych kroków nadal masz problem z tym, że zmywarka nie pobiera wody, może to być kwestia uszkodzonego elektrozaworu. Elektrozawór odpowiada za otwieranie się i zamykanie dopływu wody, a jego awaria może uniemożliwić prawidłowe działanie urządzenia. W takim przypadku zalecam skontaktowanie się z serwisem, aby specjaliści mogli przeprowadzić dokładniejszą diagnozę. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Ci w rozwiązaniu problemu. Zmywarka nie pobiera wody, ale nie jest to koniec świata. Zastosuj się do tych kroków, a może uda Ci się przywrócić jej pełną sprawność. Jeśli jednak problem będzie się utrzymywał, pamiętaj, że zawsze możesz liczyć na pomoc fachowców.